Na chrzcinach posadzili mnie przy drzwiach. Gdy wszedł komornik z nakazem na trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych, zapadła cisza, a ja poczułem, jak moja cierpliwość lat wreszcie zostaje wynagrodzona w sposób, jakiego nawet nie planowałem. Serce biło mi tak mocno, że bałem się, że ktoś to usłyszy, ale wszyscy wpatrzeni byli w wysokiego mężczyznę w garniturze, który trzymał w ręku dokumenty i rozglądał się po sali, szukając kogoś konkretnego. To było piętnastego października, chrzciny małego Aleksa, syna mojego brata Marcina i jego żony Karoliny. Tej samej Karoliny, która trzy lata temu zniszczyła moje małżeństwo, ukradła mi żonę i dosłownie rozbiła moją rodzinę na kawałki. Ale o tym za chwilę. Siedziałem przy tym przeklętym stoliku przy drzwiach, jak zawsze. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Nie pamiętam, kiedy to się zaczęło. Może po rozwodzie, może wcześniej. Ale na każdej rodzinnej uroczystości lądowałem przy drzwiach. Nie przy głównym stole z rodzicami. Nie przy stole z kuzynami, gdzie śmiechy nieśli się przez całą salę. Przy drzwiach, jakbym był kelnerem gotowym do wyjścia, a nie członkiem rodziny. Dziś było inaczej. Dziś to miejsce okazało się idealną loką obserwacyjną na spektakl, który miał się rozegrać. Komornik, wysoki, chudy mężczyzna o surowej twarzy, minął mnie nawet nie mrugając okiem i skierował się prosto w stronę głównego stołu. Widziałem, jak jego oczy skanują twarze gości, porównując je prawdopodobnie z jakimś zdjęciem w dokumentach. Atmosfera w sali zaczęła gęstnieć. Rozmowy cichnęły jedna za drugą, jakby ktoś przyciszał radio. Moje serce waliło jak młot. Nie z nerwów, z przewrotnej radości. Przez trzy lata czekałem na coś takiego. Przez trzy lata modliłem się do każdego Boga, jaki przyszedł mi do głowy, żeby karma w końcu sięgnęła po tych, którzy zniszczyli mi życie. I teraz, siedząc przy tym przeklętym stoliku przy drzwiach, miałem najlepszy widok na to, jak sprawiedliwość znajduje sobie drogę. Ale żeby zrozumieć, dlaczego ta chwila była dla mnie tak słodka, muszę cofnąć się do momentu, gdy mój świat runął. Było to dokładnie trzy lata, dwa miesiące i osiem dni temu. Pamiętam tę datę lepiej niż własne urodziny. ósmego sierpnia, upalny wieczór, wracałem z pracy wcześniej niż zwykle. Anna, moja żona, a właściwie już była moją byłą żoną, chociaż wtedy jeszcze o tym nie wiedziałem, siedziała w naszym salonie z Karoliną. Gdy wszedłem do domu, obie miały dziwne miny. Anna wyglądała, jakby płakała, ale próbowała to ukryć. Karolina siedziała sztywno, z rękami złożonymi na kolanach, jakby była na przesłuchaniu. Powietrze było gęste od niewypowiedzianych słów. Anna, pamiętam jak dziś, spojrzała na mnie tymi swoimi zielonymi oczami, które kiedyś kochałem bardziej niż cokolwiek na świecie.
I powiedziała te słowa, które zmieniły wszystko. Że musimy porozmawiać, że to nie działa między nami, że potrzebuje przestrzeni. Ale to nie były jej słowa. Poznałem je po sposobie, w jaki je wypowiadała. Mechanicznie, jakby ćwiczyła je przed lustrem. To były słowa Karoliny. Karolina zawsze miała talent do manipulacji, do wkładania ludziom myśli do głowy i sprawiania, że myśleli, iż to ich własne pomysły. Przez następne tygodnie obserwowałem, jak moje małżeństwo rozpada się na kawałki. Anna stała się chłodna, dystansowana. Każda rozmowa kończyła się kłótnią o nic. Każdy gest miłości był odbierany jako próba kontroli. A przez cały ten czas Karolina była tam, w tle, jak zły duch szepczący do ucha. Nie rozumiałem wtedy, co się dzieje. Byłem jak człowiek, który próbuje ugasić pożar wodą, nie wiedząc, że ktoś cały czas polewa dom benzyną. Prawda wyszła na jaw dwa miesiące później, w sposób tak banalny, że aż boli mnie to wspominać. Anna zostawiła telefon na stole, gdy poszła pod prysznic. Normalnie nigdy bym go nie dotknął. Ufałem jej bezgranicznie. Ale tego dnia coś mnie tknęło. Może intuicja, może desperacja. Wiadomości od Karoliny układały się w chronologiczny pamiętnik zniszczenia mojego małżeństwa. Pamiętaj, musisz być stanowcza. Jeśli pokażesz słabość, zostaniesz z nim na zawsze. Masz tylko jedno życie, Anno. Nie marnuj go na kogoś, kto cię nie docenia. Widzisz? Znowu próbuję cię kontrolować. Typowe zachowanie toksycznego partnera. Zostań dzisiaj u mnie. Potrzebujesz przestrzeni od niego. I tak dalej, i tak dalej. Stare teksty sięgały sześciu miesięcy wstecz. Sześć miesięcy systematycznego trucia umysłu mojej żony przeciwko mnie. Sześć miesięcy subtelnych manipulacji, które zmieniły kobietę, którą kochałem, w obcą osobę. Ale najgorsze było to, co przeczytałem dalej. Karolina nie działała z altruistycznych pobudek. Nie próbowała uratować Anny z toksycznego związku. Robiła to, bo była zazdrosna. Zazdrosna o nasze szczęście, o naszą stabilność, o to, że my mieliśmy to, czego ona nigdy nie potrafiła zbudować ze swoim mężem. Czasami patrzę na was i chce mi się płakać z zazdrości. Emma napisała w jednej z wiadomości. Dlaczego ja nie mogę mieć takiego związku? Dlaczego muszę patrzeć, jak inni są szczęśliwi, gdy ja umieranie z nudów w swoim małżeństwie? I wtedy zrozumiałem. Karolina nie chciała pomóc Annie. Chciała ją ściągnąć na swój poziom nieszczęścia. Jeśli ona nie mogła być szczęśliwa, to nikt wokół niej też nie zasługiwał na szczęście. Ale gdy pokazałem te wiadomości Anie, było już za późno. Karolina wykonała swoją robotę zbyt dobrze. Anna była już tak bardzo przekonana o tym, że jestem problemem w naszym związku, że te dowody potraktowała jako kolejną próbę manipulacji i kontroli. Powiedziała, że naruszam jej prywatność, czytając jej telefon. Że to dowodzi, jak bardzo jestem toksyczny. Dwa tygodnie później Anna się wyprowadziła. Rozwód trwał osiem miesięcy.
Osiem miesięcy piekła prawniczego, kłótni o podział majątku, oskarżeń i kontroskarżeń. Przez cały ten czas Karolina była przy Annie. Wspierała ją, wzmacniała w przekonaniu, że robi dobrze. A ja zostałem z pustym domem i zrujnowaną reputacją w rodzinie. Bo tak, Karolina zadbała też o to. Podczas rodzinnych spotkań subtelnie podrzucała komentarze o tym, jaki ze mnie był mąż. Jak Anna cierpiała w milczeniu. Jak próbowała ratować nasz związek, ale ja byłem zbyt uparty, żeby to dostrzec. A rodzina oczywiście uwierzyła. Karolina zawsze miała dar przekonywania ludzi. A ja? Ja byłem zbyt dumny, żeby się tłumaczyć, zbyt zraniony, żeby walczyć o swoją reputację. Po prostu się wycofałem. I tak znalazłem się przy stole przy drzwiach. Przez pierwsze miesiące po rozwodzie byłem wrakiem. Piłem za dużo, spałem za mało, ledwo funkcjonowałem w pracy. Myślałem o zemście oczywiście. O tym, jak udowodnię wszystkim prawdę o Karolinie. Jak pokażę im, jakim jest manipulatorem. Ale z czasem złość przekształciła się w coś innego. W cierpliwość, w obserwację. Zacząłem zwracać uwagę na to, co dzieje się wokół Karoliny. Jak traktuje innych ludzi. Jak manipuluje rozmowami. Jak subtelnie sieje niezgodę między znajomymi. I powoli zacząłem rozumieć, że nie jestem jej jedyną ofiarą. Jestem tylko najnowszą. Karolina miała talent do niszczenia związków. To była jej specjalność. Znajomi po kolei przestawali się z nią kontaktować, ale nie potrafili wyjaśnić dlaczego. Po prostu nagle okazywało się, że kłócili się z partnerami o rzeczy, o które nigdy wcześniej się nie kłócili. Że wątpili w decyzje, których wcześniej byli pewni. A Karolina? Karolina zawsze była gotowa pomóc. Zawsze miała ramię, na którym można było popłakać. Zawsze wiedziała, co powiedzieć, żeby potwierdzić najgorsze obawy. Zrozumiałem, że zemsta nie polega na uderzeniu. Zemsta polega na czekaniu, aż wszechświat sam załatwi sprawiedliwość. I dziś, na chrzcinach małego Aleksa, wszechświat najwyraźniej zdecydował, że nadszedł czas. Komornik stał teraz przy głównym stole, gdzie siedziała cała śmietanka rodziny. Moi rodzice, Marcin z Karoliną, ich najbliżsi przyjaciele. Wszyscy w odświętnych strojach, wszyscy uśmiechnięci, wszyscy święci tego rodzinnego szczęścia. Ale ja wiedziałem coś, czego oni nie wiedzieli. Wiedziałem, dlaczego ten komornik tu przyszedł. Trzy miesiące temu, przypadkiem, natrafiłem na informację, która wszystko wyjaśniła. Pracuję w banku, mam dostęp do różnych systemów finansowych i któregoś dnia, sprawdzając coś zupełnie niezwiązanego, natrafiłem na nazwisko Karoliny w jednym z raportów o zaległych zobowiązaniach. Początkowo myślałem, że to pomyłka. Karolina i Marcin zawsze żyli na wysokiej stopie. Dom na przedmieściach, dwa nowe samochody, drogie wakacje. Karolina uwielbiała opowiadać o ich sukcesach finansowych, o tym, jak dobrze im się wiedzie. Ale gdy zacząłem zagłębiać się w szczegóły, prawda okazała się zaskakująca. Karolina i Marcin żyli kompletnie ponad stan. Ich bogactwo to było kruche budowa z kart oparta na kredytach, pożyczkach i rosnących długach. Dom, hipoteka na dwadzieścia pięć lat, z której spłacili ledwo dziesięć procent. Samochody? Leasing z opóźnieniami w płatnościach. Wakacje?
Finansowane kartą kredytową, której saldo rosło z każdym miesiącem. I teraz, jak dom z kart, wszystko się walił. Komornik podniósł dokumenty i zaczął czytać. Jego głos niósł się po całej sali, przekrzykując muzykę i rozmowę. Szukam pana Marcina Kowalskiego i panią Karolinę Kowalską w sprawie egzekucji komorniczej nakazu płatniczego na kwotę trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych wraz z odsetkami i kosztami postępowania. Cisza, która zapadła, była tak gęsta, że słychać było oddechy. Wszyscy oczy zwróciły się w stronę głównego stołu, gdzie Marcin i Karolina siedzieli jak sparaliżowani. Widziałem, jak krew odpływa z twarzy Marcina. Jak Karolina próbuje zachować spokój, ale jej ręce trzęsą się, gdy sięga po kieliszek z wodą. Widziałem, jak moi rodzice patrzą na siebie z niedowierzaniem. Musi być jakaś pomyłka, wykrztusił w końcu Marcin, podnosząc się z krzesła. Jego głos drżał. To nie może być prawda. Ale komornik był nieugięty. Wyjął kolejne dokumenty. Należność obejmuje zaległości z tytułu kredytu hipotecznego, dwóch leasingów samochodowych, zadłużenia na kartach kredytowych oraz niespłacone pożyczki konsumenckie. Łącznie stan zadłużenia wynosi trzysta osiemdziesiąt tysięcy dwieście czterdzieści siedem złotych. Liczby uderzały w salę jak gromy. trzysta osiemdziesiąt tysięcy. To było więcej niż większość ludzi zarabiała w ciągu trzech lat. Obserwowałem Karolinę z fascynacją. Ta kobieta, która przez lata grała rolę idealnej żony, wzorowej matki, finansowej guru, która doradzała innym, jak zarządzać pieniędzmi, okazała się być kompletną katastrofą finansową. Ale najlepsze miało dopiero nadejść. Dodatkowo, ciągnął komornik, w związku z brakiem dobrowolnej spłaty zadłużenia zostaje zajęte wyposażenie nieruchomości mieszkalnej oraz dwa pojazdy zarejestrowane na państwa nazwiska. Karolina w końcu nie wytrzymała. A nie możecie tego zrobić, krzyknęła, wstając gwałtownie. To chrzciny mojego syna. Macie szacunek dla czegokolwiek? Ale komornik tylko wzruszył ramionami. Prawo nie uznaje okoliczności rodzinnych. Państwo otrzymali siedem wezwań do zapłaty w ciągu ostatnich ośmiu miesięcy. Nikt nie odpowiedział na żadne z nich. I wtedy stało się coś, czego nie przewidziałem. Mój brat Marcin, zrozpaczony i zawstydzony, zwrócił się do rodziny. Proszę was, powiedział łamiącym się głosem, może ktoś mógłby nam pożyczyć. Tylko na jakiś czas. Cisza była ogłuszająca. Wszyscy patrzyli w swoje talerze, w ręce, wszędzie tylko nie na Marcina i Karolinę. Bo ja wiedziałem coś, czego inni dopiero się dowiadywali. Marcin i Karolina już wcześniej pożyczali pieniądze od rodziny. Od rodziców, od ciotek, od kuzynów. Drobne kwoty, kilkaset, tysiąc, dwa tysiące. Zawsze z obietnicą szybkiego zwrotu. Zawsze z jakąś tymczasową trudnością, która wymagała pilnej pomocy. Nikt nigdy nie zobaczył zwrotu tych pieniędzy. Teraz, gdy prawda wyszła na jaw, wszyscy zrozumieli, że te pożyczki wcale nie były pożyczkami. To było systematyczne oszukiwanie rodziny.
Wykorzystywanie zaufania do finansowania nieodpowiedzialnego stylu życia. Ale ja miałem jeszcze jeden asa w rękawie. Wstałem z mojego stolika przy drzwiach i podszedłem do głównego stołu. Wszyscy spojrzeli na mnie ze zdziwieniem. W końcu przez ostatnie trzy lata ledwo odzywałem się na rodzinnych spotkaniach. Marcin, powiedziałem spokojnie, może ja mogę ci pomóc. Oczy mojego brata zaświeciły się nadzieją. Karolina spojrzała na mnie z mieszanką desperacji i podejrzliwości. Naprawdę? Wyszeptał Marcin. Tomek, jeśli mógłbyś, znaczy się, nie potrzebuję całej kwoty, ale może część. Uśmiechnąłem się. To był uśmiech, który ćwiczyłem przez trzy lata. Uśmiech absolutnej kontroli. Oczywiście, że pomogę, powiedziałem. Ale najpierw chciałbym, żeby Karolina wyjaśniła rodzinie jedną rzecz. Karolina zmrużyła oczy. Co chcesz wyjaśnić? Wyjąłem telefon z kieszeni i otworzyłem aplikację z nagraniami. Chciałbym, żeby wyjaśniła, dlaczego przez sześć miesięcy systematycznie truła umysł mojej żony przeciwko mnie, robiąc wszystko, żeby zniszczyć moje małżeństwo. Cisza, która zapadła tym razem, była inna. To nie było zdziwienie czy zakłopotanie. To była toksyczna cisza ludzi, którzy nagle zrozumieli, że byli świadkami czegoś znacznie większego niż bankructwo. Nie wiem, o czym mówisz, powiedziała Karolina, ale jej głos był niepewny. Naprawdę? One. Nacisnąłem play. Z głośnika telefonu popłynął głos Karoliny. Nagranie z rozmowy telefonicznej sprzed dwóch lat, którą przypadkiem nagrała automatyczna sekretarka w moim starym telefonie stacjonarnym. Ano, musisz zrozumieć, że on cię kontroluje. To, że nie pozwala ci wyjść sama z przyjaciółkami, to klasyczne zachowanie tyrana domowego. Ale Anna na nagraniu odpowiedziała czymś, czego Karolina się nie spodziewała. Ale on nigdy mi nie zabraniał wychodzić z przyjaciółkami. Właściwie to on sam często mnie zachęcał, żebym spędzała więcej czasu z tobą. I wtedy usłyszeli wszyscy głos Karoliny. Głos pełen zimnej manipulacji. Anno, to właśnie o tym mówię. On jest tak sprytny, że sprawia, że myślisz, iż sam dałaś się przekonać. Ale czy zauważyłaś, jak zawsze ma jakieś uwagi o twoich decyzjach? Jak subtelnie podważą twoje zdanie? Rodzina słuchała w milczeniu, jak Karolina systematycznie siała ziarna wątpliwości w umyśle mojej żony. Jak przekształcała normalne zachowania męża w dowody toksyczności. Jak każdy gest miłości interpretowała jako próbę kontroli. Ale najgorsze było jeszcze przed nimi. Następne nagranie pochodziło z przypadkowej rozmowy telefonicznej, którą Karolina prowadziła z kimś innym, nie wiedząc, że linia nie została prawidłowo zakończona. Tak, wiem, że to brzmi okrutnie, ale czasami trzeba zniszczyć czyjeś szczęście, żeby poczuć się lepiej we własnym życiu. Anna i Tomek byli tacy idealni, takie szczęśliwe pary. Patrząc na nich, czułam się jak kompletna porażka. A teraz? Teraz Anna jest równie nieszczęśliwa jak ja. I jakoś łatwiej mi się żyje. Telefon wypadł mi z rąk. Nawet ja nie spodziewałem się aż takiej szczerości w jej okrucieństwie. Rodzina była wstrząśnięta. Moi rodzice patrzyli na Karolinę jak na obcą osobę. Goście odwracali wzrok, jakby nagle znaleźli się w centrum jakiejś prywatnej katastrofy. Ale Karolina nie poddała się.
Tu tu, to było wyjęte z kontekstu. Kaczornamerier, krzyczała. Byłam wtedy w depresji, nie myślałam jasno. Przez sześć miesięcy? Zapytałem spokojnie. Bo tyle trwało twoje systematyczne niszczenie mojego małżeństwa. Marcin patrzył na swoją żonę z rosnącym przerażeniem. Karolina, powiedz, że to nieprawda, wyszeptał. Ale Karolina milczała. Po raz pierwszy w życiu zabrakło jej słów. A komornik, który przez cały ten czas cierpliwie obserwował rodzinny dramat, przypomniał o sobie. Państwo mają czterdzieści osiem godzin na dobrowolną spłatę zadłużenia, powiedział spokojnie. W przeciwnym wypadku zostanie przeprowadzona licytacja zajętego mienia. I wtedy dotarło do wszystkich, że ten spektakl ma realne konsekwencje. Że za trzy dni Marcin i Karolina mogą zostać bez domu, bez samochodów, bez wszystkiego. Marcin spojrzał na mnie błagalnie. Tomek, proszę. Wiem, że Karolina zrobiła straszną rzecz, ale to moja żona, matka mojego syna. Nie mogę pozwolić, żeby stracili dom. I wtedy poczułem to. Tę słodką, chłodną satysfakcję zemsty, która kończy się dokładnie tak, jak powinna. Niezbyt okrutnie, bo to nie jestem ja, ale wystarczająco sprawiedliwie. Wiem, no, no, pomogę wam, powiedziałem. Co, ale pod warunkami. Karolina podniosła głowę. Jakie warunki? Po pierwsze, publiczne przeprosiny. Tutaj, przy wszystkich. Chcę usłyszeć, jak przyznasz się do tego, co zrobiłaś i przepraszasz za zniszczenie mojego małżeństwa. Karolina zacisnęła pięści. A po drugie? Po drugie, kontakt z Anną. Chcę, żeby zadzwoniła do niej i powiedziała prawdę. Całą prawdę. O manipulacjach, o tym, dlaczego to robiła, o wszystkim. A po trzecie? Uśmiechnąłem się. Po trzecie, przez najbliższy rok będziecie spłacać nie mnie, ale Fundację Pomocy Ofiarom Przemocy Domowej. Miesięcznie, regularnie kwotę, którą ustalimy. Żebyście zrozumieli, jak to jest pomagać ludziom, zamiast ich niszczyć. Marcin spojrzał na Karolinę. W jego oczach widziałem mieszankę nadziei i desperacji. Karolina, proszę, powiedział cicho. I wtedy Karolina po raz pierwszy od lat złamała się. Nie była już pewną siebie manipulatorką, która kontrolowała każdą sytuację. Była przestraszoną kobietą, która zdawała sobie sprawę, że jej dom z kart właśnie runął. Przepraszam, wyszeptała. Głośniej, powiedziałem. Sirny reserve, finali, żeby wszyscy usłyszeli? Przepraszam, krzyknęła przez łzy. Przepraszam za to, co zrobiłam Tomkowi i Annie. Byłam zazdrosna o ich szczęście i, i chciałam je zniszczyć, bo sama byłam nieszczęśliwa. Sala była tak cicha, że słychać było płacz dziecka gdzieś w tle. I? Zachęciłem ją.
I zadzwonię do Anny. Powiem jej prawdę. Całą prawdę. Skinąłem głową. W takim razie jutro rano przeleję wam pieniądze. Wystarczająco, żeby uregulować najważniejsze długi i zatrzymać egzekucję. Marcin prawie upadł z ulgą. Tomek, nie wiem, jak ci dziękować. Nie dziękuj, przerwałem mu. Po prostu bądź lepszym mężem i ojcem, niż ona była żoną. Komornik, zadowolony z obietnicy szybkiej zapłaty, spaował swoje dokumenty i wyszedł. Goście powoli zaczęli wracać do swoich rozmów, ale atmosfera była już inna. Wszyscy wiedzieli, że byli świadkami czegoś więcej niż rodzinne kłótni. Karolina siedziała z twarzą ukrytą w dłoniach, płacząc cicho. Marcin próbował ją pocieszyć, ale ona go odpychała. A ja wróciłem do swojego stolika przy drzwiach, ale tym razem nie czułem się wyizolowany. Tym razem wiedziałem, że to miejsce daje mi perspektywę, której inni nie mają. Że czasami trzeba siedzieć na uboczu, żeby zobaczyć prawdę. Godzinę później Karolina wyszła na zewnątrz i zadzwoniła do Anny. Nie słyszałem rozmowy, ale widziałem przez okno, jak gestykuluje, jak płacze, jak próbuje wszystko wyjaśnić. Gdy wróciła, była załamana. Zrobiłam to, powiedziała cicho. Pyczyn pernimam. Powiedziałam jej wszystko. Nam, I, I, I. I ona powiedziała, że będzie potrzebowała czasu, żeby to przetrawić. Że może skontaktuje się ze mną kiedyś. Albo i nie. Skinąłem głową. Nie oczekiwałem natychmiastowego pojednania. Niektóre rany potrzebują lat, żeby się zagoić. Ale przynajmniej teraz Anna znała prawdę. Resztę przyjęcia spędziłem w dziwnym stanie spokoju. Obserwowałem rodzinę, jak powoli wracała do normalności, jak goście próbowali zapomnieć o tym, co się wydarzyło. Ale wiedziałem, że nikt tego nie zapomni. Że ta historia będzie opowiadana na rodzinnych spotkaniach przez lata. I że już nigdy więcej nie będę tylko tym gościem przy stoliku przy drzwiach. Gdy przyjęcie dobiegało końca, podszedł do mnie ojciec. Tomek, powiedział cicho, przepraszam, że nie uwierzyłem ci wcześniej, że, że nie widziałem, co się dzieje. Wzruszyłem ramionami. Nie mogłeś wiedzieć. Karolina była bardzo przekonująca. No ale ty wiedziałeś. Przez cały ten czas wiedziałeś i nic nie powiedziałeś. Bo nikt by mi nie uwierzył, odpowiedziałem szczerze. Czasami prawda musi sama znaleźć sobie drogę. Ojciec pokiwał głową. A co teraz? Z Anną, westchnąłem. <laughs> Nie wiem. Może kiedyś będziemy mogli porozmawiać jak dwa ludzkie istoty. Może uda nam się odbudować przyjaźń? Ale małżeństwo? To już przeszłość. Żałujesz? Zastanowiłem się przez chwilę. Żałuję, że straciłem Annę, ale nie żałuję, że poznałem prawdziwe oblicze Karoliny. W pewnym sensie uratowała mnie przed laty życia w kłamstwie. Ojciec uścisnął mnie po raz pierwszy od lat. Jestem z ciebie dumny, synu. Z tego, jak to wszystko potraktowałeś. Gdy wracałem do domu późnym wieczorem, myślałem o tym, co się stało. O tym, czy to rzeczywiście była zemsta, czy może tylko sprawiedliwość, która w końcu znalazła sobie drogę. Przez trzy lata czekałem na tę chwilę.
Przez trzy lata marzyłem o momencie, gdy wszyscy zobaczą, kim naprawdę jest Karolina. Gdy zrozumieją, co mi zrobiła. I teraz, gdy to się stało, czułem się dziwnie pusty. Nie triumfalny, nieszczęśliwy. Po prostu spokojny. Może to właśnie jest różnica między zemstą a sprawiedliwością. Zemsta pozostawia gorzki smak w ustach. Sprawiedliwość przynosi pokój. Następnego dnia dotrzymałem słowa. Przelałem Marcinowi pieniądze wystarczające na uregulowanie najpilniejszych długów. Nie całą kwotę, to byłoby zbyt łatwe, ale wystarczająco, żeby uratować ich dom. W ciągu następnych tygodni życie powoli wracało do normalności. Marcin i Karolina zaczęli chodzić na terapię małżeńską. Karolina regularnie wpłacała pieniądze na konto Fundacji Pomocy Ofiarom Przemocy Domowej. Rodzina powoli odbudowywała zaufanie, ale z zachowaniem odpowiedniej ostrożności. A Anna? Anna zadzwoniła do mnie dwa miesiące później. Tomek? Usłyszałem jej głos po raz pierwszy od dwóch lat. Możemy porozmawiać? Spotkaliśmy się w neutralnej kawiarni. Przez pierwsze pół godziny siedzieliśmy w niezręcznej ciszy, nie wiedząc, od czego zacząć. W końcu Anna się odezwała. Przepraszam, powiedziała cicho. Za wszystko. Za to, że ci nie uwierzyłem. Za to, że dałam się manipulować. Za to, że zniszczyłam nasze małżeństwo przez własną głupotę. Pokręciłem głową. Nie byłaś głupia. Byłaś manipulowana przez kogoś, kto miał w tym wieloletnią praktykę. Ale powinnam była ci zaufać. Powinnam była... Nania, i przerwałem jej. To, co się stało, stało się. Nie możemy tego cofnąć. Ale możemy spróbować zrozumieć i wybaczyć. Płakała. Pierwszy raz od lat widziałem ją płaczącą nie z złości czy frustration, ale z żalu. A czy jest jakaś szansa? Zaczęła, ale nie dokończyła. Na co? Na nas. Na to, żeby spróbować jeszcze raz. Długo się zastanawiałem nad odpowiedzią. Część mnie wciąż ją kochała. Część mnie tęskniła za tym, co mieliśmy kiedyś. Ale wiedziałem też, że niektóre rzeczy, gdy się zepsują, nie można ich już naprawić do pierwotnego stanu. Myślę, że to za wcześnie, powiedziałem w końcu. Boje potrzebujemy czasu, żeby się odbudować. Żeby nauczyć się znowu sobie ufać. Skinęła głową przez łzy. Ale może, może moglibyśmy zacząć od przyjaźni. Uśmiechnąłem się po raz pierwszy od bardzo dawna. Może. I tak siedząc w tej kawiarni zrozumiałem, że wszystko dookoła rzeczywiście nie było zemstą. To była lekcja. Dla mnie, dla Anny, dla Karoliny, dla całej rodziny. Karolina nauczyła się, że manipulowanie ludźmi ma swoje konsekwencje. Anna nauczyła się, że ufanie niewłaściwym ludziom może zniszczyć to, co najbardziej cenne. Ja nauczyłem się, że czasami najlepszą strategią jest cierpliwość i wiara w to, że prawda w końcu wyjdzie na jaw. A rodzina?
Rodzina nauczyła się, że nie można osądzać ludzi na podstawie plotek i manipulacji. Że czasami ci, którzy siedzą cicho w kątku, mają najważniejsze rzeczy do powiedzenia. Dziś, pół roku po chrzcinach małego Aleksa, moje życie wygląda inaczej niż wtedy, gdy siedziałem przy tym przeklętym stoliku przy drzwiach. Nadal mieszkam sam, nadal jestem rozwodnikiem, nadal uczę się na nowo, jak budować relacje z ludźmi. Ale już nie siedzę przy stole przy drzwiach. Na ostatnim rodzinnym spotkaniu rodzice posadzili mnie przy głównym stole. I nikt nie musiał pytać dlaczego. Karolina i Marcin wciąż są razem, ale ich związek nigdy nie będzie już taki sam. Zaufanie, gdy się raz zerwie, bardzo trudno odbudować. Ale może to dobrze. Może czasami trzeba zniszczyć coś fałszywego, żeby zbudować coś prawdziwego. A Anna? Anna wciąż pracuje nad sobą. Czasami rozmawiamy przez telefon, czasami spotykamy się na kawie. To nie jest to, co mieliśmy kiedyś, ale to jest coś prawdziwego. Coś zbudowanego na prawdzie, a nie na iluzjach. Czasami myślę o tym, co by się stało, gdybym tamtego dnia nie został przy stole przy drzwiach. Gdybym nie miał tej perspektywy, tego miejsca obserwacyjnego. Czy prawda w ogóle by wyszła na jaw? Ale potem przypominam sobie słowa, które kiedyś usłyszałem. Prawda jest jak piłka podwodna. Im głębiej ją zatopiesz, tym większą siłą wypłynie na powierzchnię. Tamtego dnia na chrzcinach prawda w końcu wypłynęła. A ja? Ja miałem szczęście być świadkiem sprawiedliwości. I choć to brzmi dziwnie, jestem wdzięczny za to miejsce przy stole przy drzwiach. Bo czasami, żeby zobaczyć prawdziwy obraz, trzeba usiąść z boku i obserwować cierpliwie. A prawda? Prawda zawsze znajdzie sobie drogę. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.